Tomek, drugi mecz z Pogonią w tym sezonie i po raz kolejny wynik 3-3. Szalone są spotkania z tym rywalem, trzeba przyznać.
Tak, no dokładnie. No, my się im zrewanżowaliśmy, rewanż jakby za tamten mecz, w którym pod kontrolą mieliśmy do 70 minuty 3-0. Tutaj oni tak naprawdę mieli pod kontrolą ten mecz, znaczy inaczej, nie może pod kontrolą na boisku piłkarsko, tylko po prostu nie ustrzegliśmy się błędów. Te bramki, które straciliśmy zbyt łatwo. No i wynik 3-0. Wydaje mi się, że z gry to nie wyglądało tak, jak pokazywał wynik 3-0. Wyszliśmy na drugą połowę konsekwentnie. Dalej chcieliśmy grać w piłkę, nie poddaliśmy się, doprowadziliśmy do remisu, mieliśmy jeszcze swoje sytuacje. Co mogę więcej powiedzieć? No, kolejny mecz, który mogliśmy wygrać, remisujemy.
No tym bardziej właśnie szkoda, bo gdyby w ostatnich kolejkach była trochę lepsza skuteczność, jeżeli chodzi o punkty, to baraże byłyby bardzo blisko.
No tak, ale w całym sezonie wiele było takich meczy, nie możemy teraz zwalać na tą końcówkę. Mogliśmy sobie wcześniej zapewnić tą szansę grania w barażach, nie udało się. Musimy myśleć już o tak naprawdę nowym sezonie i robić to, co do nas należy.
Ale mimo wszystko na pewno będziecie chcieli godnie pożegnać się z kibicami w następny weekend przeciwko Olimpii Grudziądz.
Tak, oczywiście, no, my wychodzimy na boisko po to, żeby wygrywać. W każdym meczu musimy wygrywać, ponieważ to też buduje zespół. Po to się gra w piłkę, tak, żeby wygrywać. Nikt nie wychodzi na boisko, żeby, nie wiem, zremisować czy przegrać. Pokażemy po prostu kibicom, że ten sezon jest stracony, ale pokażemy, że gramy dobrą piłkę i wygramy ostatni mecz i zapomnimy po prostu o tym, co się wydarzyło. Zakończymy dobrze ten sezon z punktu widzenia takiego ostatniego meczu, można powiedzieć.